Hej, hej! To dzisiaj chciałam Wam pokazać kolejny patent na zrobienie szydełkowej choinki, takiej jak ta. Tak naprawdę to jest zmodyfikowany wzór na taką chustę jesienno-zimową. Bardzo łatwy, może nie aż tak łatwy jak te choinki, które pokazywałam wcześniej, ale też dosyć prosty, także myślę, że nawet osoby początkujące spokojnie sobie z nim poradzą. Zaczynamy od tego Magic Ringa, czyli kółka. I w kółku wykonujemy cztery oczka łańcuszka. Po zrobieniu czterech oczek łańcuszka wykonujemy jeszcze jedno, no tak, w sumie pięć, ale rozbijam to, bo cały czas w ten sposób będziemy powielać wzór. Te pierwsze cztery oczka łańcuszka to był taki udawany słupek, to jedno oczko to jest taka nasza przerwa we wzorze, powiedzmy. Następnie wykonujemy trzy słupki, trzy zwykłe, klasyczne słupki. Dwa. Spróbuję się przesunąć tu do kamery, żeby lepiej było widać. Trzy. I po zrobieniu tych trzech słupków, podglądam sobie jeszcze we wzorze, wykonujemy dwa zwykłe oczka łańcuszka, po czym znowu wykonujemy trzy słupki. Jeden, dwa. Nie martwcie się tym, że jeszcze nie widać, do czego zmierzamy. Specjalnie za dużo nie gadam na początku, żebyście się mogli spokojnie skupić. A jak zobaczycie dalej, to jest ciągle powielanie tego samego schematu. Następnie wykonujemy jedno oczko łańcuszka i znowu wykonujemy tak jakby cztery oczka łańcuszka, czyli nawijany słupek. Ok. Mamy taki pierwszy trójkącik. Możemy sobie nawet ściągnąć nasze oczko. Odsunę ręce, żeby to było na jasnym tle, wtedy to lepiej widać. O, gdzie coś takiego. To jest początek tej naszej chusty, czy tej naszej choinki. Już pokazuję, co dalej. Robótkę odwracamy na drugą stronę. Znowu wykonujemy cztery oczka łańcuszka. trzy, cztery. Jedno oczko, które posłuży nam znowu za taką bazę do wbijania się z kolejnym rzędem. I teraz w tym miejscu, gdzie mieliśmy to jedno małe oczko, właśnie po czterech oczkach łańcuszka, to właśnie tutaj wbijamy szydełko, żeby wykonać nasze trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. Ok. I znowu wykonujemy jedno oczko łańcuszka. I w miejscu, gdzie mieliśmy jedno oczko łańcuszka zamiast trzech słupków, znowu wbijamy trzy słupki. Czyli cała praca będzie właśnie wyglądała tak, że w miejscu, gdzie mieliśmy łańcuszek, będziemy wbijać trzy słupki, a w miejscu, gdzie były trzy słupki, robimy łańcuszek. I tak cały czas na zmianę. I znowu zbliżamy się do góry nasze, naszej chusty i to tutaj wykonujemy dwa oczka łańcuszka i dalej znowu w tym miejscu, gdzie było jedno oczko łańcuszka, jako taka przerwa, znowu wykonujemy nasze trzy słupki. Może wydawać się trochę skomplikowane. Dajcie znać, czy to jest w ogóle zrozumiałe, czy to nie jest za trudne. E, oczywiście dziewczyny, które gdzieś tam w naszej grupie dziergają, to pewno się śmieją, że to taka łatwizna. E, to właśnie od nich dostałam ten wzór, dlatego go pokazuję. Także dajcie znać, czy to nie jest za trudne. Będę się starała wtedy pokazywać e, troszeczkę prostsze wzory. Jeżeli to się wydaje bardzo trudne, no to też polecam właśnie ten kurs szydełkowania. Tam zaczynamy od takich totalnych, totalnych podstaw, czyli filmików jeszcze łatwiejszych niż te moje poprzednie na stronie. Spokojnie po takim kursie jesteś w stanie dogonić takie umiejętności jak te i śmigasz jeszcze dalej. Także specjalnie wybrałam ten wzór, żeby też Wam pokazać, że nie tylko taka łatwizna w szydełku, taka jak pokazywałam wcześniej, ale szydełko to coraz to coraz to bardziej zaawansowane wzory, które tak naprawdę możecie projektować samodzielnie. Nie chcę Was zanudzać tym wzorem, bo tak naprawdę cały czas będziemy powielać ten sam schemat, czyli budować trzy oczka łańcuszka w tym miejscu i po czym budować kolejne pola, takie jak te, o tutaj, i w ten sposób budować kolejne rzędy tego naszego trójkąta. Już Wam pokazuję, jak on wygląda, e, kiedy jest większy. Tak właśnie wygląda taka chustka. Jak widzicie, to jest cały czas taki powtarzalny wzór. Zaczynaliśmy od tego miejsca, o tu, na dole. Widzicie? Tutaj na środku, na dole. I od tego miejsca na środku, na dole budujemy kolejno rzędami coraz większe trójkąty. No i macie rację, to, to jest taka chusta, to jest właśnie wzór na taką najprostszą, podstawową chustę. Wykorzystałam go, bo ta chusta tak naprawdę może posłużyć do najróżniejszych rzeczy. No ja na przykład tą akurat robię dla córeczki, jako taki szalik, prezencik. Brakuje jakiegoś akcentu do granatowej kurtki. Ale żeby taką chustę zamienić na choinkę, nic prostszego. Po prostu ją składamy i zaszywamy z tyłu. Przesunę tą moją choinkę. O, jak widzicie, ona jest po prostu złożona, a w tym miejscu ja ją po prostu w dekoracyjny sposób zawiązuję innym kolorem włóczki. I w ten sposób mam rozwiązany i pień takiej choinki, i samą choinkę. Oczywiście można ją też fajnie wypchać, można może włożyć do środka jakieś lampki, można ją postawić na kawałku papieru, tak, na takiej tubie papierowej. To ogranicza was, was tylko wyobraźnia. A co jest fajne, możecie wybierać fajne kolory. To niekoniecznie musi być zielony. U mnie <laughs> akurat ta choinka jest różowa, bo za chwilę stanie się różową chustką. Ale to może być srebrny, złoty. Może nawet można mieszać kolory, tak, żeby ta choinka była kolorowa. W każdym razie fajnie wygląda z lampkami. Polecam Waszym eksperymentom. Dajcie znać, czy ten filmik był w miarę zrozumiały. Jeżeli uważacie, że jest troszeczkę za trudny, to też dajcie znać. Podejrzewam, że następne też już będą troszeczkę łatwiejsze. To do zobaczenia jutro.